Siemano, łapka w górę, subskrypcja, komentarz zasięgu. Dzisiaj kolejna piosenka, więc lecimy. Do niej coś czuję, to się szybko nie zmieni. Agata zbuduje dla mnie niebo na ziemi. O Agacie rozmyślam, Agata siedzi mi w głowie. Moja Agato, dzisiaj ja tobie to powiem. Do niej, do niej coś czuję, to się szybko nie zmieni. Ona zbuduje dla mnie niebo na ziemi. Agata zbuduje dla mnie niebo na ziemi. O Agacie rozmyślam, Agata siedzi mi w głowie. Moja Agato, dzisiaj tobie to powiem. Dzisiaj tobie to powiem. Na razie.